Tematu pracy farmaceuty jeszcze na kanale nie pokazywałem. Co chwilkę pojawiają się komentarze, pokaż, jak wygląda praca w aptece. Szukałem, drążyłem, chciałem ten odcinek zrealizować w aptece, ale ciągle odbijałem się od ściany. W aptekach farmaceuci mają narzucone przez jakieś większe koncerny czy mniejsze, że jakieś produkty bardziej polecają, a niektóre mniej.
Każdy farmaceuta samodzielnie decyduje, co rekomenduje. Lekarz lubi na przykład jedną firmę bardziej, a drugą mniej. No to to jest... Jeżeli ktoś nie chce się uczyć, niech nie idzie na farmację. To są bardzo trudne studia.
Farmaceuta może zarobić dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy?
Oczywiście. To jest pytanie do Ministerstwa Zdrowia. Dlaczego farmaceuci nadal nie mają leków?
Moi drodzy, na kanale Do Roboty wiem, że spodziewaliście się, że ten odcinek rozpoczniemy w aptece, ale jesteśmy w gabinecie ze względu na regulacje prawne. Ze mną jest ekspert, magister farmacji Mirella Kowalcze. Witam Cię serdecznie.
Cześć Wojtek, miło mi.
Która opowie nam o zawodzie farmaceuty, o tym, jak wygląda ścieżka edukacyjna, ile się zarabia, ale też o tych regulacjach, dlaczego nie jesteśmy w aptece. I może od tego zaczniemy, jak to wygląda i dlaczego jesteśmy w gabinecie.
Dlaczego jesteśmy tutaj, a nie w aptece? No przede wszystkim ogranicza nas prawo. W Polsce funkcjonuje zakaz reklamy aptek, dlatego nie mogliśmy tego odcinka zrobić w aptece zgodnie z prawem. Jest to dość duże ograniczenie dla nas, farmaceutów.
No właśnie, robiąc research na YouTubie, zauważyłem, że jest dość mało materiałów w ogóle o całej farmacji, o pracy w aptece, ale z drugiej strony, jak już jakiś materiał wyjdzie, to ma mnóstwo komentarzy, jest yy, dyskusja tam pod, pod tym filmem.
Mhm. Mhm.
Myślę, że pod dzisiejszym odcinkiem również będzie. Więc dlaczego? Dlaczego tak mało się o tym mówi? Czy ten zawód jest, nie wiem, tak mało lukratywny, ciekawy yy, i, i warty opowiadania?
Ograniczenia prawne, które na farmaceutach e, spoczywają od lat, e, powodują, że wielu farmaceutów po prostu obawia się, e, co się wydarzy w momencie, jeżeli wyjdzie z tej strefy i przejdzie na przykład do social mediów.
Okej. Okej, czyli powiedzmy studiujemy i powiedzmy jednym filmem trzydziesto czy czterdziestosekundowym na Instagramie możemy przekreślić swoją, swój zawód.
Nie szłabym aż tak daleko, natomiast e, musimy znać zasady e, kodeksu etyki farmaceuty, żebyśmy to, co robili e, na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, było e, transparentne po prostu i zgodne z prawem.
Mhm. Okay.
Jest to pole do popisu, e, mocno ograniczone, mocno wymagające dla osób, które prowadzą kanały, ale nie jest niemożliwe.
Mhm. No to jakby ktoś chciał założyć kanał na YouTubie czy w social mediach, mogę w tym pomóc, jeśli chodzi może nie o farmację, ale o tworzenie treści na YouTubie. Warsztaty, na które Was zapraszam, są i będą wyjątkowe, a to dlatego, że je organizuję. Na tych warsztatach będzie skondensowana wiedza na temat tworzenia treści na YouTubie, na temat skalowania swojego biznesu i na temat budowania własnej marki osobistej.
Dowiecie się również, jak z pracy na etacie czy prowadzeniu własnego biznesu możecie to wyskalować, tworząc treści w internecie. Dowiecie się, jak przezwyciężyć swój strach przed wystąpieniami, na przykład przed kamerą, więc warto zapisać się na te warsztaty. Link oczywiście w opisie, więc śmiało możecie się odezwać. No i jak wygląda z tą ścieżką edukacyjną? Jak...
To znaczy tak, zacznijmy od tego, że farmacja trwa sześć lat. pięć i pół roku studiów i pół roku stażu zawodowego w aptece. Po sześciu latach magister farmacji już jest pełnoprawnym magistrem farmacji, który może samodzielnie pracować w aptece. Następnie, jeżeli chce się rozwijać dalej w kierunku farmacji aptecznej, klinicznej, przemysłowej, no to może podjąć specjalizację.
Mhm.
Specjalizacja trwa kolejne trzy lata. Po specjalizacji możemy przejść na studia podyplomowe, na przykład z opieki farmaceutycznej, profesjonalnej opieki farmaceutycznej, które trwają rok.
Okej.
Oprócz tego, jeżeli ktoś ma zainteresowania w innych kierunkach, może robić kolejne podyplomowe studia.
Okej, ostatnio robiłem odcinek o kardiologu i tam powiedzmy ta ścieżka edukacyjna była też długa e, i powiedzmy ktoś jest lekarzem, ktoś jest kardiologiem, pracuje w szpitalu.
Mhm.
Tutaj nie mówię, że to jest coś gorszego czy słabszego. Jesteśmy farmaceutą, który e, z, powiedzmy z, z wizji pacjenta, który przychodzi do apteki, no jest takim powiedzmy kasjerem, sprzedawcą.
Mhm.
Nie umniejszając oczywiście, ale ja to tak widzę, że wchodzimy, mówimy, boli mnie gardło, co pani poda, e, dwie minuty tam spędzamy, wychodzimy. A tu sześć, siedem, dziesięć lat studiów, żeby taki zawód wykonywać.
Mhm.
Czy, czy to jest tak, czy to jest mimo wszystko tak, jak było kiedyś, że dalej farmaceuci w tych aptekach robią jakieś leki, menzurki i tym podobne?
Mhm. Tak, no ja tutaj e, absolutnie nie zgadzam się z takim podejściem do farmaceutów.
Nie, ja mówię z, z wizji pacjenta, ale oczywiście, że się pewnie nie zgadzasz.
<laughs> Oczywiście, tak, tak, oczywiście. No, dla pacjenta jest to zwykła sprzedaż. E, Zacznijmy od tego, że apteka nie jest sklepem.
Mhm.
E, Lada e, to nie jest lada, tylko to jest pierwszy stół. I tutaj to nie jest sprzedaż, tylko wydawanie leków.
Mhm.
Sprzedaż leków to nie jest bułka, chleb, masło. Natomiast, żeby to wykonać, musi mieć ta osoba, która jest w tej aptece, czyli ten farmaceuta, czyli magister farmacji lub technik farmaceutyczny, odpowiednie kwalifikacje.
No właśnie, czy ten farmaceuta też jest w jakimś stopniu lekarzem? Bo wiadomo, że jeśli ktoś nie pójdzie do lekarza, przyjdzie do apteki i powie, boli mnie głowa, boli mnie gardło, mam kaszel, nie wiem, suchy, mokry, jakikolwiek, no to ten farmaceuta musi, musi czy coś dobiera po prostu pod, pod te objawy, więc ta wiedza jest mimo wszystko potrzebna.
Mhm. Mhm. No oczywiście, no, te sześć lat studiów to nie jest nauka o witaminie C. My nie jesteśmy lekarzami i na pewno nie idziemy w tym kierunku. Jesteśmy z lekarzami partnerami w mojej ocenie do rozmowy. Ja tak traktuję mój zawód.
I zawsze w ten sposób zwracam się do lekarzy. Natomiast jeżeli chodzi o rekomendacje dla pacjenta, asortyment apteki farmaceuta musi znać. Czyli S K U jako dwanaście tysięcy produktów. Więc yy, myślę, że nie jest to sklep.
No tutaj tak, na pewno rozwiałaś już te wątpliwości, że e, ciężko to teraz porównać do pracy e, nawet w hipermarkecie czy w supermarkecie, no bo zazwyczaj każdy sprzedawca ma jakiś swój dział, czy to mięsa, czy powiedzmy e, piekarnia i tym podobne i się zna na tych produktach, niekoniecznie wie, co jest na jakiej półce, a tutaj tak jak mówisz, farmaceuta musi znać wszystkie produkty i wiedzieć, co do czego jest, co może zaoferować.
Nie. <laughs> Tak. Tak, tak. Właśnie, właśnie. Mhm. Tak. Tak.
No i tutaj też chciałem do tego oferowania właśnie przejść, czy w aptekach farmaceuci mają narzucone przez jakieś większe koncerny czy mniejsze, że akurat na przykład jakieś produkty bardziej polecają, a niektóre mniej.
Powiem szczerze, znowu jestem zdziwiona, <laughs> że jest takie myślenie, bo generalnie w dwa tysiące dwudziestym roku, w grudniu, weszła w życie, znaczy powstała ustawa o zawodzie farmaceuty i ona wprowadza pewną bardzo istotną zmianę.
Mhm. Mhm.
Farmaceuta jest samodzielnym zawodem medycznym. Co oznacza, że między innymi e, możemy e, z tym pacjentem, e, że tak powiem w cudzysłowie, zrobić więcej niż do tej pory.
No ale da, dalej wracając powiedzmy do tematu, do sprzedaży, czy, czy to wiesz, no tak jak powiedziałeś, że się dziwisz, że e, tak też myślę, ale myślę, że widzowie mogą też to gdzieś zauważać, że e, mimo wszystko farmaceuci, czy też w, sieci, w sieciowych aptekach, czy też e, powiedzmy w prywatnych, że polecają coś bardziej e, niż, niż inne produkty i że tak się utarło, dlatego chciałbym, żebyś mnie z tego błędu mimo wszystko wyprowadziła.
Tak, do sprzedaży. Tak, e, tak. Myślę, że każdy farmaceuta, pełniąc ten samodzielny zawód medyczny, jest w stanie sam zarekomendować odpowiedni produkt.
Mhm.
I to, co on re- rekomenduje, jest absolutnie w mojej ocenie jego decyzją. Czy decyduje tak, czy decyduje tak, to jest podobnie jak w przypadku lekarzy, którzy przepisują takie lub inne leki.
Mhm.
Leczenie się z przeglądarki Google bądź z reklam w telewizji jest bardzo niebezpieczne i tutaj myślę, że nasza rola jest nieoceniona, ponieważ między innymi przy pierwszym stole pełnimy funkcję poniekąd edukatora. Każdy farmaceuta samodzielnie decyduje, co rekomenduje. To jest po prostu jego kwestia. Tak jak, tak jak lekarza.
Mhm.
No dlaczego lekarz pisze akurat taki lek? No to jest również jego decyzja, prawda?
No tak, ale mimo wszystko do lekarzy, co wiemy, przyjeżdżają i przedstawiciele handlowi, i przedstawiciele jakichś tam Grup leków, no bo idąc do lekarza widzimy, nie wiem, kalendarz z takiej firmy, zeszyciki z takiej, no to wiadomo, że gdzieś te rozmowy są u lekarzy prowadzone.
Mhm.
No i czy lekarz też coś z tego ma, czy nie ma, co przepisze, tego nie wiemy. Znaczy ja tego nie wiem.
Że ja bym też nie szła tak e, skrajnie, że lekarze piszą tylko te leki, który, których przedstawiciele, których firm są u nich akurat obecni, czy które kalendarze leżą w gabinetach lekarskich.
Mhm.
Nie, myślę, że tutaj to jest tak samo decyzja lekarza, a że lekarz lubi na przykład jedną firmę bardziej, a drugą mniej, no to to jest zupełnie co innego. Także tutaj jest naprawdę, to jest temat rzeka i można by było długo na ten temat rozmawiać. Myślę, że każdy lekarz, farmaceuta jest w tej kwestii samodzielny.
I oby tak było i jak najdłużej. Rzadko zadaję to py- pytanie z początku materiału, ale jeśli chodzi, już wiemy, ile studiujemy, no to czy to jest też adekwatne, jeśli chodzi o zarobki?
No tutaj muszę powiedzieć, że nie.
Okej. <laughs> No to szczerze, fajnie powiedziane, że, że nie. Czyli rozwijmy ten temat, jak wygląda.
Myślę, że, myślę, że mogłoby być lepiej, mogłoby być lepiej, natomiast co jest fajne, to przede wszystkim mamy zawód, to zacznijmy od tego, tak? To jest świetne, bo nie każde studia dają zawód.
Mhm. No tak.
Druga sprawa jest taka, że jest to zawód, który daje, otwiera bardzo wiele możliwości. Możemy pracować w aptekach szpitalnych, ogólnodostępnych, w szpitalach, w D P S-ach, w P O Z-ach, w N F Z-cie, w ministerstwie.
No dobra, ale o jakich to mówimy? Czy to jest najniższa krajowa, idąc do takiego, do, powiedzmy, do pracy jako e, farmaceuta pracujący w aptece, czy to są kwoty?
No ja myślę, że to dzisiaj to średnio sześć i pół tysiąca netto magister farmacji, osiem i pół gdzieś kierownik, do dziewięciu, dziesięciu, no zależnie gdzie, nie?
Mhm. No czyli tak jak mówisz, no nie są to zarobki wygórowane, e, patrząc na studia, bo, bo równie dobrze można iść, no już, już tutaj abstrahuję od tego wszystkiego, ale podobne zarobki można iść po prostu po liceum, e, pracując e, może kierownik sklepu czy, czy jakiegoś marketu po liceum czy technikum, ale tutaj wiem, że macie duże pole do popisu, jeśli chodzi o rozwój.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Tak, właśnie to, to chciałam na to chciałam zwrócić uwagę, bo ja mówiła o zarobkach w aptece, a tutaj są badania kliniczne, o których jeszcze chyba wcześniej nie wspomniałam. Tutaj są te przestrzenie, gdzie można pracować. Także myślę, że to jest duży plus, który gdzieś niekoniecznie po, po innych studiach mógłby dawać tak, tak dużo, otwierać tak dużo różnych ścieżek, prawda? Jeżeli ktoś nie chce się uczyć, niech nie idzie na farmację. To są bardzo trudne studia. Tam trzeba się cały czas uczyć.
Mhm. Czyli ktoś I mówi, nie lubię, nie chcę się uczyć, ale chcę być farmaceutą, to nie. To nie.
To nie, to nie, to nie.
To nie idźcie w tą stronę. Obejrzyjcie inne odcinki na kanale Do Roboty.
<laughs>
Jest ponad sześćset różnych odcinków, więc na pewno coś dla siebie znajdziecie. Niekoniecznie zawód farmaceuty, ale jeśli ktoś chce się uczyć, chce się rozwijać i doszkalać, no bo tych produktów, chorób, czego wszystkiego cały czas wychodzi, wychodzą nowe rzeczy czy tematy, więc wy też musicie być na bieżąco z tymi produktami.
I doszkalać, tak, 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 tak. Tak, my poza tym mamy konieczność taką, żeby zbierać punkty. Mamy pięć lat na zebranie stu punktów.
Po studiach.
Edu- tak, tak, tak. I co pięć lat odnawiamy znowu nowy cykl.
Mhm.
Więc my cały czas się szkolimy.
Mhm.
Poza tym, no tak jak powiedziałam wcześniej, ta rola farmaceuty się zmienia. Ta apteka będzie, mam nadzieję, osobiście ewoluowała w kierunku opieki farmaceutycznej. Oprócz tego, że będziecie Państwo przychodzili do apteki kupować leki w dwie i pół minuty. <laughs>
Się czepiłaś tych dwóch i pół minuty, ale dla mnie to tak wygląda, że, że przychodzę, nie wiem, żona czy ktokolwiek powie, czy lekarz nawet da receptę, ty poproszę magnez, witaminę C i tym podobne.
No ja rozumiem. <laughs> Tak. Tak.
I to trwa dwie i pół minuty, wychodzimy na awaryjkę, auto stoi i jedziemy dalej, więc dla mnie, myślę, że dla widzów, chyba że jest starsza pani w kolejce, która tam dyskutuje dużo dłużej, no to trwa to dłużej, ale tak to wygląda, więc ja to widzę zawsze za tego okienka, dlatego też tutaj się z tobą spotkałem i tworzę odcinek na kanale Do Roboty, żeby rozwiać te wszystkie wątpliwości, co za tym okienkiem już się dzieje.
Tak. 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 Dzieje.
I wracając jeszcze do tego tematu, o którym powiedziałem na początku, czy nadal farmaceuci, tak jak to było dziesięć piętnaście lat temu, tworzą te leki?
Oczywiście, receptura jest żywa. Jest to temat gorący obecnie w naszym kraju. Ja jestem zwolenniczką receptury. Uważam, że to jest ten element, który czyni aptekę właśnie miejscem, gdzie no, możemy powiedzieć, że to właśnie nie jest sklep, między innymi z tego, między innymi z tego powodu.
Mhm. Ale dalej mi się to kojarzy, że właśnie takie maści czy, czy um, leki, które produkują farmaceuci, są produkowane w takich mniejszych, y, prywatnych, czy takich powiedzmy lokalnych y, aptekach, a niekoniecznie w sieciówkach. Nie kojarzę, żeby iść właśnie do, do, w hipermarkecie do apteki i tam właśnie farmaceuci takie rzeczy robią. Czy się mylę?
Wszystkie apteki e, działają na tych samych zasadach w sensie receptury.
Mhm.
Kiedyś było tak, że można było nie mieć receptury, później wszedł przepis, że każdy musi mieć recepturę. Dla niektórych aptek receptura jest poniekąd e, pewnego rodzaju ekonomicznie nieopłacalna, ponieważ na przykład nieczęsto ten pacjent z tą receptą od lekarza na lek robiony trafia.
Mhm. Co jest nieopłacalne w tym, żeby...
Nieopłacalne z tego względu, że receptura generuje koszty. Mamy legalizację wag, mamy sprawdzanie filtrów HEPA, jeżeli chodzi o recepturę jałową, Produkty, które zakupujemy, surowce, które mają swoje daty ważności.
Mhm.
Jeżeli na przykład produkt, który jest przepisany na recepcie, zamawiamy pod niego surowce i przez następny jakiś dłuższy okres czasu nie trafia się, w cudzysłowie, recepta od lekarza, która będzie miała te same surowce, no to my jesteśmy stratni i ten surowiec idzie do utylizacji.
Mhm. No tak. Mhm.
I
Widzimy, że teraz mniej jest takich zwykłych aptek osiedlowych, tylko bardziej już są takie właśnie w centrach czy w parkach handlowych. Czy nadal jest miejsce dla takich prywatnych aptek, że ktoś po tych sześciu latach studiów, bo, bo rozumiem, że trzeba być farmaceutą, żeby założyć swoją aptekę.
tak, tak, tak.
Czy ludzie są jeszcze chętni? Czy można założyć w ogóle własną aptekę? Tak jak...
Można, można założyć, tylko są ograniczenia prawne, e, demograficzne ograniczenia i, e, i ograniczenia odległości apteki od apteki.
Aha, czyli coś a la koncesja, jeśli chodzi na dane miasto.
E, no można powiedzieć, no, no tak, no można powiedzieć, że to w ten sposób działa. E, ten rynek jest w jakimś stopniu ograniczony.
Aptek mamy x aptek w odległości od nas, powiedzmy dziesięć aptek w odległości piętnastu kilometrów. W jednych jest tylko jeden produkt, a w innych w ogóle takie leki nie, nie są dostarczane. Czy to jest tak, że mm, do aptek zawsze jest jakiś, tak jak mówiłem, dwanaście tysięcy produktów e, w tych aptekach? Czy to jest powiedzmy jakaś rotacja, zamawiamy co nam schodzi, czy jak to wygląda?
Nie. Nie, nie, nie. Każda apteka ma swoją specyfikę.
Mhm.
Więc mamy apteki, które znajdują się w hipermarketach, osiedlowe, w przychodniach. Każda z tych aptek będzie miała swój, w cudzysłowie, garnitur leków, którym dysponuje, który najczęściej rotuje. Obecnie borykamy się z ogromnym problemem, to jest kryzys lekowy, o którym się mówi i nie mówi, różnie bywa. Jest to dość długa lista leków deficytowych, których nie ma na polskim rynku, więc bardzo częste teraz sytuacje, kiedy pacjent przychodzi do apteki i nie może zakupić leku, nie, wymaga, nie, nie, nie wynikają z naszej złej woli.
Mhm.
My chcemy, przecież my, to jest nasz, nasza praca, tak? My chcemy mieć te leki, ale my nie mamy skąd mieć tych leków, ponieważ...
No ale od czego to zależy, że jakichś danych leków nie ma? Ja tu no nie jestem w tej branży, więc też może będzie banalne pytanie, dlaczego jeden lek, kapsułka taka kosztuje paczka sześć pięćdziesiąt, a inna paczka podobnych kapsułek kosztuje, nie wiem, sześćset pięćdziesiąt, bo jest jakimś specyficznym y, lekiem y, i składniki tego leku są aż tak drogie?
Mhm. Mhm.
Produkcja czy...
Oczywiście, no tutaj nie, ceny są różne, wiadomo, są różne molekuły, różne badania, różne przeznaczenia, różne firmy, no tutaj nie będziemy wchodzili w cenę molekuły. Natomiast no, jeżeli chodzi o y, taką informację, dlaczego nie ma leków, osobiście też chciałabym mieć taką informację i myślę, że to jest, to jest pytanie do Ministerstwa Zdrowia, y, dlaczego farmaceuci nadal nie mają leków.
Okej. Czyli mimo wszystko to może być gdzieś tam odgórnie regulowane, że po prostu coś jest na rynek wprowadzane, coś blokowane z jakichś względów.
Myślę, że myślę, że My nie sądzę, żeby Ministerstwo Zdrowia blokowało. Myślę, że to jest po prostu ym, Większy problem
Mhm. No dlatego mówię, no, no nie mówię, że, że tak, że, że ministerstwo odblokuje coś, ale tak jak mówisz, gdzieś to od góry jest, że akurat dany lek jest jakąś większą partią, a inny lek jest mniejszą partią i no jak ktoś już produkuje, linia, linia produkcyjna idzie, no to nie wierzy, że jakichś składników brakuje, żeby nie, nie zrobić dziesięciu tysięcy leków zamiast trzech tysięcy.
polityczno-biznesowo-ekonomiczny. Tak. To zależy też od producenta, prawda? Ja myślę, że jeżeli przejedziesz do apteki w Niemczech, w Austrii i zobaczysz chociażby cenę takiej molekuły, jaką jest adrenalina, to będziesz rozumiał schemat tego, dlaczego w naszym kraju pewnych leków nie ma.
Okej, to może mi rozwieźć zamiast jechać do Niemiec, chyba że zaraz wsiadamy z widzami w samochód, bierzemy kamerę do ręki i sprawdzamy te ceny w Niemczech. Yy, ja nie wiem.
Ja byłam bardzo zaskoczona tym, ponieważ ostatnio właśnie pan, który, który kupował lek, powiedział, że u nas zapłacił jedną trzecią ceny.
Tam drożej, ale był ten lek. Pewnie, a u nas nie wiadomo, czy by był.
No, u nas był, ale bardzo trudno go było zdobyć.
Mhm, bo był powiedzmy w innej cenie, czyli powiedzmy są jakieś te regulacje i, e, i zależy to wszystko od jakichś tam dużych globalnych korporacji, czym też można było się e, zainteresować.
Mhm.
Ale wracając do tematu pracy farmaceuty, wiem, że ty jesteś ponad dwudziestu lat w branży e, i nie tylko, e, pracujesz w aptece.
Tak. Tak, tak. No ja akurat tak zdecydowałam, że, że założyłam własną, własną działalność, własną firmę szkoleniową. Tym się jakoś realizuję jako farmaceutka. No ale myślę, że no, u mnie akurat te social media odegrały taką rolę, która gdzieś też mnie satysfakcjonuje. Bardzo często y, magistrzy farmacji, którzy pracują w aptece, y, myślą, że to jest jakby taka, taka droga.
Mhm.
A tych dróg jest naprawdę wiele.
Wcześniej wspomniałaś o tej opiece farmaceutycznej, którą apteki będą wprowadzać, mogą wprowadzać.
Tak.
Jak to będzie wyglądało?
No, opieka farmaceutyczna to jest taki udokumentowany proces, w którym farmaceuta w kontakcie z pacjentem i z lekarzem nadzoruje, powiedzmy, farmakoterapię całą pacjenta.
Mhm.
No i na czym to polega? Są różne usługi, świadczenia opieki farmaceutycznej, ale takim, o którym chciałabym tutaj e, Ci powiedzieć, są przeglądy lekowe. Przegląd lekowy jest niczym innym jak przeglądem całej farmakoterapii, czyli farmaceuta przeprowadza profesjonalny wywiad farmaceutyczny, w trakcie którego pyta o wszystkie leki na receptę, które pacjent przyjmuje, następnie suplementy, różne produkty dodatkowe, zioła. Te informacje zostają wprowadzone do specjalnego systemu. Farmaceuta analizuje to i dostaje, powiedzmy, jakieś wskazówki, które po prostu później analizuje, przedstawia pacjentowi informację zwrotną. Z czego to wszystko wynika? Wynika to z tego, że w naszym kraju nie funkcjonuje coś takiego jak centralna kartoteka. Czyli pacjent, idąc do jednego lekarza, ma przepisywane leki, idąc do drugiego kolejne, przychodząc do apteki sam sobie rekomenduje, bo samo leczenie w naszym kraju jest bardzo popularne, chociażby z powodu bardzo dużej ilości reklam w telewizji. No i to wszystko razem przecież wchodzi w interakcję, tak?
Mhm.
Mo- mogą te interakcje wychodzić. Czasami pacjent odczuwa działania niepożądane, nie będąc świadomym tego, że to są działania niepożądane danego leku. Po tym przeglądzie pacjent dostaje zwrotną informację. Ta zwrotna informacja może również i powinna iść do lekarza prowadzącego. I myślę, że to jest przyszłość naszego zawodu.
Właśnie chciałbym powiedzieć, że to jest złota myśl biznesowa, którą <laughs> teraz zdradziłaś, o której wcześniej nie słyszałem, a to jest no super pod kątem biznesowym i rozwoju i myślę, że wielu y, pacjentów by z tego korzystało. Sam teraz mi się tak, jak o tym opowiadasz, lampka świeci, kurczę, no idę do apteki, mówię witamina C, magnez, jeszcze do tego jakaś multiwitamina, biorę wszystko, żeby poczuć się lepiej, powiedzmy, ale czy coś z czymś właśnie współgra dobrze, czy nie współgra, nie wiem tego, czy akurat nie czuję się ospały albo ciężej mi wstać, bo biorę sześć różnych suplementów, które może nie działają wspólnie.
Oczywiście.
To by było świetne, ale czy, czy coś już takiego jest?
Tak.
Czy yy, można gdzieś to znaleźć, że idziemy z taką...
Tak, tak, tak. Je, już przeglądy lekowe są realizowane, natomiast ja chciałabym powiedzieć tutaj jedną bardzo ważną rzecz. My nie jesteśmy farmaceuci w stanie wykonać przeglądu lekowego w aptece przy okienku.
Mhm. No dlatego się chciałem spytać, czy to jest gabinecik, czy to jest jakieś pomieszczenie.
Tak, dlatego właśnie konieczne jest ta, to spotkanie z tym pacjentem i taki przegląd lekowy nie odbywa się na miejscu, że każdy...
No ale jaki to jest koszt dla pacjenta?
No, koszty są różne, ponieważ pacjenci, farmaceuci robią to prywatnie, tak?
Mhm.
Także no, wahają się w granicach stu pięćdziesięciu do trzystu złotych, w zależności też od tego, jak duża jest ta farmakoterapia, bo zupełnie co innego jest, jeżeli pacjent przychodzi, ma dwa leki, pięć leków, a co innego, gdy przychodzi senior, który ma dwadzieścia leków, więc czas poświęcony na analizę tego jest zupełnie inny.
Okej. Dwa leki. Mhm.
Także...
Znaczy w świecie idealnym mimo wszystko nie chciałbym Wam zabierać kompetencji pracy, ale wolałbym system, który lekarz zapisując lek A, drugi lekarz lek B, żeby to było w systemie. Sztuczna inteligencja czy ktokolwiek analizuje, czy te leki ze sobą pod kątem składu źle nie współgrają i od razu ten lekarz ma wynik <laughs> po prostu przy komputerze, że lekarz B zapisał, a nie, bo pan ma to i to i to już zapisane w systemie, nie?
Mhm. Mhm.
Przecież to byłoby proste do zrobienia.
Tak, mówimy o interakcjach. To znaczy tak, musimy to usystematyzować. Opieka farmaceutyczna, przeglądy lekowe, usługi farmaceutyczne pełnione w gabinetach farmaceutycznych, a opieka pacjenta przy tak zwanym okienku za pierwszym stołem to są dwie zupełnie różne rzeczy.
Mhm. Mhm. Ale z drugiej strony patrząc na to wszystko, co ty opowiadasz, na tą ogrom pracy, ogrom wiedzy, którą trzeba mieć za sześć tysięcy złotych, no to, no to aż sama się zaśmiałaś, że to nie jest, powiedzmy, nie jest. No, Dobrze, żeby tych farmaceutów było jak najwięcej, no bo, bo, bo ktoś musi nam te leki wypisywać, wydawać, nie wypisywać, tylko wydawać, proponować, pomagać nam w tych aptekach. Aptek też jest coraz więcej, coraz więcej blokowisk, mieszkańców. Nie chcemy już jeździć dwadzieścia kilometrów za apteką, tylko mieć ją, powiedzmy, pod nosem. No, ale mimo wszystko, no nie pójdzie to w dobrym kierunku, jak da, nadal farmaceuci będą w takich kwotach operować, mimo że mogą się rozwijać w innych kierunkach, nie?
No myślę, że, że to, w, e, tak jak powiedziałam, no ta e, ciągle liczę na rozwój tej opieki farmaceutycznej, że ona będzie takim dodatkowym.
No ale to będzie takie dorabianie sobie, nie? No takie, że będzie wtedy zamiast osiem czy dziesięć godzin w tym ala okienku w aptece, no to będzie cztery, bo wie, że, że cztery czy pięć godzin przeznaczę na tą opiekę farma-, farmaceutyczną, prawda?
To znaczy, patrząc pod kątem szczepień, które były w kowie, no to był to dodatkowy zastrzyk dla apteki, jeżeli chodzi o finanse.
Mhm.
Opieka farmaceutyczna, jeżeli byłaby świadczeniem zdrowotnym, też byłaby
Okej.
pieniążkiem, tak? Więc wtedy automatycznie ten farmaceuta mógłby zarobić więcej.
No tak, ale mimo wszystko polecamy. Znaczy, te, ja te, tak, <laughs> ja, ja też, no bo każdy gdzieś tam zawód, który pokazuje na kanale Do Roboty, no to musi być wykonywany, no żeby cały wszechświat szedł do przodu, więc, więc mimo wszystko, jeśli chcecie się edukować w tym kierunku, no to zaczynajcie, rozpocznijcie tą edukację.
Tak, ja polecam bardzo. <laughs> Ja się o ten zawód nie boję. To jest zawód z misją. To jest zawód, który wymaga empatii. To jest zawód, który, jeżeli chcesz go robić dobrze, wymaga serca.
Mhm.
A I nie ma serca.
No nie ma.
<laughs> Nie jest empatyczne. Nigdy się do ciebie, od siebie nie uśmiechnie i nie powie ci dobrego słowa. Powie ci tylko to, co ma wgrane.
Ale wiem, że pewnie jakaś wrzawa w komentarzach się pojawi, dużo będzie tych komentarzy i bardzo dobrze, bo jeszcze takiego materiału na kanale Do Roboty nie było. E, więc podsumowując w kilku słowach jeszcze przez Ciebie, jak to można zamknąć klamrą?
Wydobycie z siebie kreatywności jako farmaceuta i wykorzystanie swojej wiedzy w tym kierunku, aby edukować pacjentów, jest również jakimś źródłem, które może w przyszłości okazać się bardzo intratne.
Hmm? Czyli mówisz, że jeśli mamy ambicje, chcemy coś więcej, to i farmaceuta może zarobić dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy?
Oczywiście. Ja, ja myślę, że to jest wykonalne. To, to nie jest niewykonalne. To jest...
Okej, zaczęliśmy od sześciu. Jeśli dotarliście do tego samego końca już odcinka, wiecie, że można dużo więcej.
Można...
Ktoś, kto jest ambitny, dotarł do tego końca, ktoś, kto jest ambitny, będzie też zarabiał takie duże pieniądze.
Myślę, że tak. Myślę, że jeżeli w jakiś sposób jesteście w stanie inspirować, edukować, motywować, to to jest bardzo dużo.
My działamy z kolejnymi odcinkami na kanale Do Roboty, a Wy teraz działajcie z łapkami w górę pod tym materiałem, subskrybujcie kanał Do Roboty, a ja Tobie serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję za mocno kreatywną rozmowę.
Dzięki.
Komentujcie ten materiał, no i co, i do roboty.